Siema! Dzisiaj wam pokażę partię o pierwsze miejsce w moim turnieju jedynek, gdzie zmierzyła się Chessparrot z Tekiem. Dopiero w Armagedonie się to rozstrzygnęło. Ogólnie cały filmik z highlightsów jest już na kanale z fazy finałowej. Coś wyświetleniowo bardzo nie poszedł, więc bardzo na niego zapraszam. Będzie link w karcie. I tutaj Tek wylicytował 8 minut, więc tu zawsze trzeba odejmować 2 minutki. No i dzięki temu gra czarnymi, a czarnym starcza remis, żeby zwyciężyć. No to lecimy. D4, E6, skoczek F3, C5, jest to jakiś Horwirz defense, E3, więc dość stabilnie. A skoro zagraliśmy E3, to nie możemy tędy wyprowadzić gońca, więc gramy B3 i na długiej przekątnej go ustawimy. D5, goniec B2, skoczek C6, wyprowadzamy wszystkie figurki, to jak w każdym debiucie, A3, żeby tu nigdy się nie martwić jakimś skoczkiem na B4, bo prawdopodobnie chcemy zagrać hetman E2 w którymś momencie, żeby zagrać E4, a po hetman E2 już to jakiś skoczek B4 i wybicie gońca białopolowego mogłoby być problematyczne. Więc A3, goniec B7, skoczek BD2, roszada, skoczek E5 już do centrum, bo wyprowadziliśmy wszystkie lekkie figury. Hetman C7, F4, umacniamy centrum i do tego tu jakieś może wieża F3, wieża H3 i jakaś presja na punkcie H7. Na co A5, hetman E2, A4, król H1. Przygotowujemy się do ataku, gdyż białe potrzebują zwycięstwa. Skoczek bije E5, F bije E5, skoczek E4, bicie, odbicie, goniec C4. No i tu jakaś presja się tworzy na królu, więc król się odsunął. Co nie było najlepszą decyzją, troszkę dokładniejsze było goniec D5. Po jakichś wymianach wciąż mamy silne centrum, ale przynajmniej goniec się nie otwiera przeciwnika. I tu możemy się na spokojnie poprzestawiać, nawet zapchać tą pozycję trochę. Król H8, wieża F4. Wciąż chcemy atakować. Tu od razu nie możemy, ale nawet taki motyw jest w opcjach. A bije B3, C bije B3, hetman C6, wieża AF1 na wolną linię, F5 i to był błąd, bo E bije F4, goniec bije F4 i w tym momencie praktycznie białe mają dużo lepszą pozycję. I bardzo dobrze to wykorzystały, bo D bije C5, hetman bije C5 i tu niestety się Chessparrotka pośpieszyła i wybiła gońcem. Wygrywającym motywem było wybicie wieżą, poświęcenie jakości i po odbiciu wieżą znowu bijemy wieżą, po odbiciu bijemy z szachem, król się odsuwa, hetman G4 szach, jak król ucieka dalej to szach i król na E8 jest bezpieczny, bo nie ma tutaj mata. Otóż nie, mamy genialne posunięcie, goniec B5, które ja wypatrzyłem, jest to na highlightsach, więc ponownie zapraszam. Jak hetman zbije, no to jest mat. Poświęciliśmy całą wieżę w tej kombinacji, a jak się goniec zasłoni, no to bicie, bicie i również mat. I klasycznie, jakby ktoś chciał ze mną potrenować, zapraszam na stronę szachomania.pl, gdzie jestem trenerem. Jednak niedoliczone, więc goniec bije F6, G bije F6 i tu najbardziej niezrozumiały ruch w partii, czyli A4.
Dlaczego? Mamy atak, król jest całkowicie otwarty. Co nam po tym pionku z A3? Bijemy i jedziemy na oponenta. Bicie, odbicie. Hetman bije A3, nie boimy się. Hetman H5, wjeżdżamy na oponenta. I po hetman A1 zawsze mamy wieża F1 do obrony, bo goniec <clears throat> broni. A4 jednak F5, co też było błędem, tylko nie zostało znalezione hetman B2, żeby przez całą szachownicę zestrzelić króla od teka. Bo tutaj po E5 jest wieża bije F5 i te piony wyglądają po pierwsze głupio, po drugie król nadal nie czuje się bezpiecznie. Po jakimkolwiek innym ruchu były maty w kilku ruchach. Tutaj jest szach gońcem po prostu. <clears throat> Jednak goniec bije E6, hetman E5, więc już nie mamy tej diagonali. Goniec się wycofał. Co ciekawe, tu można było bić wieżą na F5. Oczywiście jak nastąpi wybicie na E6, to bijemy wieżę z F8. No i co się dzieje po wieża bije F5? Znowu bijemy wieżą, bo po biciu gońca mamy ten szach na B2. Król G8, wieża G5 szach, król F8, hetman G7 szach, król E8 i wieża E5. To wszystko było nieuchronne, forsowne. No ale ciężko to policzyć. Goniec C4 się wycofał, wieża AD8, hetman H5. Co ciekawe, ponownie można tu bić wieżą. Wieża bije F5, wieża bije F5, hetman bije F5 i hetman B2 mat. Bo te dwie figury wystarczają. Tyle motywów w tej partii jest. Hetman H5, goniec C8 pobronił pionka. I H3. Tu już dość mocne wypuszczenie przewagi. O dziwo trzeba tutaj podważyć przez G4 i rozwalić sobie pozycję króla, no ale jednak to nasze figury są skupione na ataku na rywala. Jednak H3, hetman C3, wieża H4, presja, hetman G7, hetman H6. No i ta wymiana to już coraz bliżej remisu niestety. Wieża D2, bicie, odbicie, wieża HF4, wieża na wolną linię, wieża się wycofała. Król do przodu, król do przodu, król do przodu, zbliżamy się do końcówki, nie ma hetmanów, to król czuje się bezpiecznie z przodu. Po drugie, król zawsze musi być aktywną figurką w końcówkach. G4, bicie, bicie, wieża bije F2, wieża bije F2, wieża D1. Dużo w miarę sensownych ruchów. No ale tutaj wieża D1 niestety jest błędem, bo można zagrać G5 z szachem. I po król G6 mamy wieża H2, bo tu nie ma żadnego szacha wtrąconego, gdyż goniec ogranicza. No i zaraz wejdziemy na H6 i będziemy kąsać. Niestety nastąpiło G bije F5 i tu już można sobie wyobrazić jakieś wieża G1, wieża G4 z matem. Dlatego prewencyjnie król się wycofał. Ponownie można było grać wieża H2, bo po wieża G1 mielibyśmy szach na H6.
Król G3, król E5, wieża C2. No jak widać tu po silniczku jest koło remisu już. Wieża G1 szach, król F2, wieża H1, trochę chodzenie w kółko. Goniec H3, król się odsunął, goniec A6, wieża F2 szach, król G3, wieża B2, presja na pionie. I tu jeszcze wieża C6, bardzo ciekawy ruch z pułapeczką, mimo że niewiele czasu na zegarze. To tutaj nie można wybić na B3, bo jest wieża bije E6 szachem, bicie, szach i zdobywamy wieżę. I na spokojnie utrzymamy pionka z A4 bądź E3, więc jest to wygrana dla białych. Nastąpiło dlatego B5 i goniec wybił na B5. Podczas komentowania wydawało mi się A bije B5 za ciekawsze, bo po odbiciu wieżą chciałem pchać dalej piona i widziałem, że król nie może się podsunąć, bo jest bicie na E6, bicie i ponownie ten sam motyw z szachem. A jeśli wieża by wybijała na E3, to musimy odsunąć króla gdziekolwiek, byle nie na linię F, bo wtedy dostajemy jeszcze szacha na F3 i tu wszystko czarne zdążą połapać. Więc na przykład król G2 i tu nie ma szacha na E2, bo jest goniec. A jakby król zbił, to lecimy pionem dalej, bo po wieża B3 ponownie jest to samo. I jakby król próbował podejść do piona i go zbić, to mamy goniec D5 na koniec i wygrywamy partię. Dlatego jeszcze trzeba sprawdzić, wieża bije E3 z szachem. Król się podsuwa, wieża B3, wieża bije E6, król bije E6, goniec C4 szach i w tym momencie niestety król się podsuwa i gońcem nie łapiemy naszego piona, więc to też nie działało niestety. W partii na spokojnie goniec odbił piona, goniec bije B3, wieża C5 szach, ponowne chodzenie w kółko, ale pion zaraz zostanie zdobyty. Szach i pion został zdobyty na E4, ale goniec od razu wygania wieżę i tu jeszcze można było kombinować, żeby utrzymać te dwa piony ruchem wieża E8, ale nawet goniec bije A4 remisuje tą partię, bo po wieża A8 wieża bije E3 z szachem, więc straciliśmy nasz atut, czyli pionki, król F4, goniec bije D7, król bije E3, no jest wieża na gońca, ale jest to teoretyczny remis, nie za trudny do ustania. Wieża F4, szach, król E7, odsunięcie gońca, wieża bije E3, no i tu ewidentnie widać, że partia zakończy się remisem, gdyż na zegarze czas parotki jest tylko 9 sekund, a u Teka niecała minutka. Szach i powtarzanie posunięć, żeby przynajmniej na rankingu nie stracić. W ten oto sposób Teku zwyciężył, zremisował w Armagedonie, czyli go zwyciężył. Gratulacje dla niego i zapraszam na poprzednie odcinki. Jak Wam się podobała ta analizka, zachęcam do łapki w górę, subika z dzwoneczkiem i sekcja komentarzy jest dla Was. Elo!